W Cyberpunku pojawia się nowa aktualizacja 2.2, która wprowadza trochę nowości, przede wszystkim wizualnych. Sama zapowiedź tego update'u była dosyć nieoczekiwana, ponieważ patrząc na wyniki kwartalne CD Projektu, nad Cyberpunkiem nie pracuje już w sumie nikt. Natomiast aktualizacja została zrobiona przez zewnętrzne studio Virtuos z Francji. Przejdźmy już do samej zawartości i zacznijmy od modyfikowania pojazdów, które zostało dodane. Wcześniej było dostępne tylko w jednym modelu aut, teraz dość spora część pojazdów ma tą funkcję. Dzięki niej możemy zmieniać kolor naszych wozów. Auta, które możemy kustomizować, posiadają taką specjalną ikonkę, ale posiadają też nową technologię, dzięki której możemy skanować inne pojazdy i kupować ich zestawy kolorów. I potem możemy je użyć na naszym własnym wozie. A zdobyte zestawy możemy przeglądać i wybierać w takiej bazie danych, gdzie mamy 8 slotów na zwykłe zestawy, a 4 na unikalne, które pasują tylko do jednego modelu auta. I kolejną związaną z tym nowością jest możliwość zgubienia pościgu. Gdy nie jesteśmy podczas bezpośredniej walki, możemy po prostu zmienić wygląd naszego pojazdu i łatwo zgubić policję. Ta funkcja według mnie jest przede wszystkim przydatna podczas normalnego przechodzenia gry, ponieważ jest wiele sytuacji, gdy wjedziesz w kogoś przez przypadek i od razu ci się naliczają te gwiazdki. Musisz wtedy trochę przeczekać, by ci one znikły, a ta nowa funkcja na pewno przyspieszy to i będzie można bardzo sprawnie zgubić pościg. Dodano też 10 nowych aut do kupienia u Autofixera, więc jeśli ktoś zbierał sobie te fury i kolekcjonował wszystkie, to ma teraz nowe pozycje do pozyskania. Kolejną przyjemną wizualną nowością jest to, że po pierwszym akcie Johnny Silverhand może zrespić się w naszym aucie na miejscu pasażera i komentować nasze poczynania na jezdni. Ja sam uwielbiam w tej grze, gdy podczas różnych misji Johnny się pojawia i dodaje coś od siebie, ale na tej rzeczy leciutko się zawiodłem, ponieważ pojeździłem trochę po Night City i wygląda to tak, że Johnny raczej rzadko się odzywa. Raz na jakiś czas, gdy powiedzmy w coś wjedziemy, ale z drugiej strony może gdyby było tego więcej, stałoby się to po prostu uciążliwe. Przechodząc dalej, to do kreatora postaci zostały dodane nowe opcje kustomizowania naszego bohatera. Jest to ponad 100 nowych elementów wizualnych. Jest to zmiana na duży plus, ponieważ w Cyberpunku można było modyfikować postać pod wieloma względami, natomiast w tych samych grupach opcji nie było jakoś mega dużo, więc na pewno te wszystkie nowości mocno polepszą zabawę w kreatorze. I chociażby teraz możemy stworzyć postać, która wygląda, jakby była z gangu Mox. Rozwinięto też tworzenie randomowego bohatera. Możemy teraz precyzyjnie zaznaczyć, który element ma zostać wylosowany. Mamy też suwak, którym zaznaczamy, czy nasza wygenerowana postać będzie bardziej normalsem czy punkiem. Photo Mode również doczekał się sporych zmian. Mamy możliwość wyłączenia kolizji, zmieniania proporcji. Są też nowe opcje związane ze światłem.
Ale chyba dwie takie najciekawsze zmiany według mnie to możliwość poruszania się kamerą na dużo większym obszarze. Pamiętam, jak kiedyś trochę się bawiłem tym photomodem i to był wtedy dość spory problem, ponieważ nie mogliśmy się swobodnie poruszać tą kamerą, ten dystans był bardzo ograniczony i nie było to tak przyjemne, jak jest teraz po aktualizacji. A druga sprawa, możemy respić NPC-ów, postacie fabularne, m.in. Johnny'ego, Smashera, Panam, więc to też bardzo fajny element, który pomoże w zrobieniu jakiejś fajnej fotki. Zostając jeszcze przy temacie zdjęć, mamy teraz specjalną galerię, w której możemy je przeglądać. A co najlepsze, zdjęcia, które wykonaliśmy, możemy umieścić w naszym mieszkaniu w formie takiego obrazu na ścianie, co jest moim zdaniem mega fajną opcją. Więc te zmiany do photomoda też jak najbardziej pozytywne, a dla osób, które lubią się tym bawić, a na pewno jest taka nisza, są to ważne zmiany. A poza tym to twórcy umieścili też różne sekrety, które gracze może kiedyś odkryją i oczywiście są też klasycznie naprawy błędów. I to już wszystko, co ten update ma do zaoferowania. Według mnie jest to naprawdę przyjemna aktualizacja, oczywiście nie zmieniająca nic istotnego. Natomiast jak na to, że już raczej każdy myślał, że to jest koniec wsparcia dla tej gry, to ciężko odebrać ten update inaczej niż pozytywnie. W dniu premiery update'u Cyberpunk obchodził swoje czwarte urodziny. Można powiedzieć, że ta jego historia odkupienia na pewno już się zapisała w historii gamingu. Niedawno dostaliśmy informację o tym, że podstawka Cyberpunka sprzedała się w liczbie 30 milionów kopii, a Phantom Liberty w liczbie 8 milionów kopii. Więc no są to naprawdę kolosalne wyniki. Czy jest to ostatni update? Zobaczymy. Może to zewnętrzne studio jeszcze coś podłubie przy Cyberpunku. Patrząc na SteamDB, to dalej jest to gra, która przyciąga naprawdę sporo osób, jak na czteroletnią produkcję, bo obecnie w piku codziennie gra 40 tysięcy graczy. Też mamy na horyzoncie dwa dość spore projekty w świecie Cyberpunka, czyli animację na Netflixie oraz produkcję live action. I też mi się wydaje, że gdy te dwie rzeczy będą miały premierę, to w grze również się coś może pojawić, bo w przypadku Edgerunners połączenie tych dwóch światów no wyszło świetnie i gra wtedy zaliczyła spory skok popularności. Jeszcze dla osób, które chcą dokładniejszych informacji o update'cie, w opisie macie link do patchnotów. No i co, będę już kończył, możecie napisać, co wy myślicie o tej aktualizacji, a ja się będę z wami żegnał, do usłyszenia.